Kończy się rok 2020 i pewnie nie wszyscy wiemy o tym, że właśnie ten rok 2020 jest rokiem Piotra Skrzyneckiego.
Piwnica pod Baranami w związku z 90. rocznicą urodzin Piotra Skrzyneckiego ogłosiła rok 2020 rokiem Piotra Skrzyneckiego. My z tej okazji postanowiliśmy uczcić to wydarzenie wystawą portretów mistrza. I zapraszam Państwa na zwiedzenie tej wystawy. Wystawa portretów Piotra Skrzyneckiego, którą udało nam się tu pokazać, zgromadziła szereg zdjęć, no i portretów Piotra. Zdjęcia są różne, o tym opowiemy w filmiku, to jest opowiedziane. Natomiast jest tu szereg zdjęć, które są stop-klatkami z filmu o Piwnicy pod Baranami, z kroniki filmowej Piwnicy pod Baranami. I każde lub wiele z tych zdjęć są ilustrowane filmami i to wszystko można zobaczyć na naszej stronie Vis-a-Vis, która jest stroną tego lokalu. Zapraszam. Piwnica pod Baranami jest związana z tym lokalem ze względu na to, że tutaj mieściło się poniekąd biuro tego kabaretu. Tutaj spotykali się przed południem wszyscy piwniczanie. Dlatego też jest tutaj pomnik Piotra Skrzyneckiego.
Piwnica pod Baranami, która od końca lat 50. tworzy nieprawdopodobną atmosferę. Piwnica, do której ściągają krakowianie, do której ściągają w zasadzie wszyscy z Polski.
Założycielem Piwnicy pod Baranami był Piotr Skrzynecki. Piotr Skrzynecki był i jest w piwnicy, bo mimo tego, że w 1997 roku zmarł, cały czas żyje w atmosferze piwnicy, we wspomnieniach piwniczan oraz w jednym pięknym, co roku powtarzanym koncercie, koncercie wrześniowym, albowiem Piotr Skrzynecki urodził się 12 września 1930 roku i na cześć Piotra w okolicach 12 września od 1997 roku jesteśmy świadkami koncertu dla Piotra S. Różne były lokalizacje tego koncertu, bo był to i teatr imienia Juliusza Słowackiego, i Filharmonia Krakowska, i Audytorium Maximum. W tym roku tym miejscem była Opera Krakowska. Koncert już niestety w reżimie sanitarnym, czyli co drugie miejsce było wolne, niemniej jednak atmosfera była jak zawsze piękna i wspaniała. 2 dni po pięknym koncercie w Operze Krakowskiej Rada Naukowa Piwnicy pod Baranami zaprosiła krakowian do sali obrad Rady Miasta Krakowa na uroczystą sesję poświęconą, sesję naukową oczywiście, poświęconą, dedykowaną Piotrowi Skrzyneckiemu. Mieliśmy okazję wysłuchania kilku referatów, mniej lub bardziej poważnych, opowieści o Piotrze Skrzyneckim, opowieści o Piwnicy pod Baranami, ale nie tylko. Mogliśmy wysłuchać referatu Jerzego Mikułowskiego Pomorskiego o początkach piwnicy. Potem po nim krytyk pani Anna Baranowa przedstawiła Piotra Skrzyneckiego jako fachowego krytyka sztuki. Mało kto zapewne z nas pamięta, że przez wiele lat w Echu Krakowa co tydzień Piotr Skrzynecki publikował swoje felietony, krytyki artystyczne związane z krakowskimi galeriami i muzeami.
Bardzo ciekawe było wystąpienie pani prezes Stowarzyszenia Piwnicy Pod Baranami, pani doktor Krystyny Styrny-Bartkowicz, która opowiadała o, z uwagi zresztą na swój zawód, opowiadała o architektach związanych z Piwnicą Pod Baranami i z tego referatu wynikało jasno, że prawie wszyscy architekci krakowscy wyjechali poza Polskę albo do Europy, albo gdzieś w Europę, albo do Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Natomiast muszę powiedzieć, że mnie najbardziej ujął, ale również i rozśmieszył, zresztą nie tylko mnie, referat psychologa sądowego pana doktora Macieja Szaszkiewicza, który mówił o samoagresji piwniczan, samoagresji alkoholowej i powodowanej przez inne używki, a odniósł swoje wystąpienie do listu Fryderyka Zabierskiego, uczestnika kampanii napoleońskiej z roku 1812, listu zatytułowanego Noga. Podczas tejżeż kampanii ranny Zabierski przeżył tylko dzięki właśnie autodestrukcji, ale tutaj należałoby Państwa odesłać do znakomitej rejestracji tej sesji naukowej, która znajduje się na YouTubie. Dodam tylko, że tenże Fryderyk Zabierski przeżył dzięki amputowaniu własnej nogi, a następnie pożywieniu się nią.